Dziś w programie wywiad z Pawłem Szynalem,
Czego przestraszyli się Kenijczycy w Poznaniu?
Energy Take It Over Warsaw i rozmowa z Agnieszką Szulim. Czy L-karnityna naprawdę może poprawić nasze wyniki? Rozmowa z Jakubem Czają.
Filmowa zapowiedź WingsForLife World Run.
Witamy Państwa w trzecim odcinku naszego programu. Piotr Łuzik,
Adam Klein. W sobotę i niedzielę odbyły się Mistrzostwa Świata w biegu 24-godzinnym. Mistrzostwa Świata będące zarazem Mistrzostwami Europy. W Turynie wystartowała liczna reprezentacja Polski, która spisała się tam świetnie. Największy sukces odniósł Paweł Szynal, który przywiózł do Polski srebrny medal w Mistrzostwach Świata i Mistrzostw Europy. Paweł dodatkowo poprawił rekord Polski, który teraz wynosi 261 km.
Piotrka Sawickiego, byłego rekordzistę Polski, pozdrawiamy. Piotrku, ale wierzymy w Ciebie, że jeszcze wszystko przed Tobą.
Duży sukces w Turynie odniosła także Patrycja Bereznowska. Patrycja zajęła drugie miejsce w klasyfikacji Mistrzostw Europy i także poprawiła rekord Polski. Teraz jej najlepszy wynik w kraju wynosi 233 km. I Patrycja mogła dodatkowo cieszyć się także dwóch medali wywalczonych w drużynie. Razem z Aleksandrą Niwińską i Agatą Matejczuk wywalczyła brązowy medal Mistrzostw Świata i srebrny medal Mistrzostw Europy.
I mamy tą unikalną okazję, że naszych mistrzów, a szczególnie Pawła Szynale, możemy odpytać tuż po ich powrocie z Turynu, bo spotykamy ich na lotnisku w nocy z poniedziałku na wtorek. Jesteśmy z Pawłem Szynalem, wicemistrzem świata w biegu 24-godzinnym. Paweł, przede wszystkim wielkie gratulacje. Powiedz nam, w których momentach były najtrudniejsze dla Ciebie momenty.
Dziękuję, dziękuję wszystkim też za kibicowanie, że mnie wspierali. A najtrudniejsze momenty, już kiedyś mówiłem, przychodzi pierwsza taka chwila, mi przyszła po 6-7 godzinach. Myślę, ciężko, już mam dosyć trochę biegania. Tak trzymałem koło piątki wtedy tempo. A taki mocniejszy kryzys, no było takich różnych kilka, ale taki największy i taka trochę załamka po 21 godzinach, gdzie tak mnie trochę już mocno tąpnęło. Musiałem przejść chwilę do marszu i tak pomyślałem, że trzeba coś koniecznie zrobić, coś zmienić. Pomyślałem, że Piotrka Sawickiego rekord znowu się uchowa. <laughs> Także myślę, no znowu tyle walki, tyle pracy, a naprawdę no, położyło mnie prawie zupełnie. Myślałem, że trzeba usiąść, zmienić buty, napiłem się kawy i o dziwo to wszystko tak zadziałało i na stopy, i na psychikę. Ruszyłem i już później szło.
To jakieś to były magiczne buty. Co to za buty były?
Zresztą mam taką zasadę, że na taki bieg to trzeba mieć 4 pary butów, a tutaj, że te pierwsze były dobre, to praktycznie no, przeleciałem ponad 200 w jednych i dopiero zmieniłem właśnie na tej 21 godzinie.
No i założyłem wtedy Nike Vomero 8, bo już but jaki by nie był, to po tylu godzinach, zresztą noga i układ mięśniowy się jakoś tak dostosowuje i był tak zamęczony w tej konfiguracji, że w tej konfiguracji ja już bym nic nie zrobił. Musiałem coś pozmieniać. Gdzieś tak koło 12, pierwszej zaczął się straszny upał i widziałem, nawet z Andrzejem biegłem, Radzikowskim, początki. I mówiłem nawet do niego, jest szansa to wygrać, bo zaczęli wszyscy bardzo ostro. Mówię, będą umierać. Trasa tak samo, nie jeden się chyba przejechał na tej trasie. Był bieg i zbieg ze stadionu. To myślę, nie jeden przypłacił srogo, plus ta pogoda i to, że poszli za grubo. Ja też trochę przesadziłem z tempem na początku, bo było piątka, trochę poniżej piątki. Wiedziałem, że też trochę szarżuję, bałem się, że będzie pokuta, ale na szczęście oni bardziej przesadzili. Także dużo faworytów odpadło, według mnie.
No widziałem, że ten Japończyk strasznie mocno przygrzał, na którego wszyscy tak stawiali, a jednak się okazało, że przeliczył się, tak?
Tak, mocno się przeliczył, bo chyba tak jak patrzyłem na wyniki, to niecałe chyba 220 nakręcił. No stwierdził chyba, że jak nie ma wyniku, to już nie ma co walczyć i odpuścił. No u nas wszyscy walczyli do końca, walczyli też dla drużyny, bo to przecież były też drużynowe.
No bo jesteś jednak już dosyć doświadczonym zawodnikiem. Czy jednak twoje ciało cię w którymś momencie zaskoczyło? Zawsze wiesz, że i tak ten moment kryzysu przyjdzie.
<laughs> Nie, to jest taki bieg, że ja wiem, że to przychodzi, bo to przychodzi z fala wznoszenia i upadania i one są i trzeba z nich wyjść. Tylko kwestia, jak czasami mocno przyjdzie ten kryzys, co się z człowiekiem dzieje.
Bo ty jesteś osobą dosyć otwartą, jakby nawet kiedyś na takim ciekawym tekście na naszym portalu nawoływałeś do tego, żeby inni ultrasi też byli otwarci w zakresie swojego treningu. Czy teraz, no, jakby nie było, będziesz w tym momencie najbardziej obserwowanym ultrasem, jednym z najbardziej obserwowanych ultrasów w Polsce, jeśli chodzi o trening. Czy może teraz się staniesz bardziej ukryty, a może...
Nie, myślę, u mnie się nic nie zmieni. No, jak miałem ochotę i wenę, żeby coś napisać, to napisałem, przedstawiłem. Myślę, trzeba się dzielić, żeby ten poziom biegów rósł. Tym bardziej, że o biegach 24 to tak naprawdę wie małe grono.
Jak tłumaczysz to, że jesteś praktycznie jedną z niewielu osób chyba, która w taki sposób otwarty mówi, natomiast pozostali ultrasi zazwyczaj raczej jakoś tak bunkrują te swoje metody treningowe. Bo tak jest rzeczywiście przecież, nie?
Nie do końca. W światku jak się poznamy, no to każdy jak już znamy się między sobą, to niektórzy są otwarci. No może nie aż tak, żeby coś napisać, ale część osób z chęcią się dzieli. A część ma swoje <laughs> tajemnice. No taki świat. Jeden jest taki, drugi inny.
Paweł, ile czasu w ogóle potrzebujesz na dojście do siebie, żeby znowu czuć się na treningach tak jak przedtem?
Tak naprawdę to jeszcze nie wiem, nad czym muszę teraz popracować, żeby dojść do siebie. Dopiero jak po jakimś tygodniu, dwóch zacznę truchtać albo na siebie obejrzę, zobaczę co gdzie spuchło, jak, bo teraz wiadomo, organizm się dziwnie zachowuje, ale tak średnio to jest miesiąc leczenia, powoli później wchodzenia w trening i dopiero ten okres przygotowawczy przedstartowy 2, raczej 3 miesiące, z czego 2 takie ostre.
Ale to ty już masz znowu jakieś cele startowe?
Nie, mówię o tym, jakby trzeba było się przygotować, a cele na razie nie planowałem. Naprawdę kalendarz był tylko pod Mistrzostwa Świata ułożony, tylko to mnie interesowało, nic więcej.
Dobra, dziękuję bardzo.
Sezon biegów ulicznych w Polsce rozkręcił się na dobre. W miniony weekend odbyło się ponad 80 różnego rodzaju biegów. Największe z nich odbyły się w Dębnie i Poznaniu. W Dębnie tradycyjny 42. maraton Dębno, który zdominowali zawodnicy z zagranicy. Pierwszy Polak zajął dopiero 14. miejsce, triumfował Kenijczyk i Kenijka. Odmienna sytuacja była w Poznaniu, tam bieg ukończyło 8 tysięcy ludzi i najlepsi byli Polacy. Małżeństwo Paweł i Olga Ocholowie. I dlaczego właśnie taka różnica? Dlaczego w Dębnie startowało tylu zagranicznych zawodników, a w Poznaniu nie?
W każdym razie sprawa nie jest taka oczywista, jakby to się wydawało wielu osobom, które zarzucają zawodnikom kenijskim doping. Najpierw przyjrzyjmy się nagrodom finansowym, które były tam wypłacane. Rzeczywiście na pierwszy rzut oka, jeżeli spojrzymy na nagrody finansowe, które były w Poznaniu, że za pierwsze miejsce zarówno wśród kobiet, jak i mężczyzn wypłacano 5000 zł, a na przykład w Dąbrowie Górniczej 1800 czy w Rzeszowie 3000, no to wydawało się nielogiczne, żeby w Poznaniu nie pojawili się Kenijczycy. W związku z czym od razu u nas na forum pojawiło się wiele dyskusji, wiele podejrzeń i zarzutów, że najprawdopodobniej ci Kenijczycy byli w takim razie na dopingu. Jedną z pierwszych osób, która postawiła taką tezę, był nasz oczywiście znakomity zawodnik w biegu po schodach, Piotrek Łobodziński, który jako pierwszy napisał, czy zawodnicy z Kenii i Ukrainy są aż tak nakoksowani, że boją się wpadki. Było jeszcze wielu osób, które podejrzewało, że ma to związek bezdyskusyjny z tym, że zapowiedziano doping, zapowiedziano kontrolę antydopingową w Poznaniu. Zresztą w Dębnie chyba też była kontrola antydopingowa, tak?
Tak, myślę, że to aż tak dużego związku nie ma, bo w regulaminie maratonu Dębno też jest zapis o tym, że może być przeprowadzona kontrola antydopingowa, więc myślę, że problemu należy szukać też gdzie indziej.
Właściwie to w przypadku Poznania to na pewno możemy być pewni, że to nie miało żadnego związku z dopingiem, dlatego że zapisy do półmaratonu w Poznaniu zakończyły się 15 stycznia. Pula wyczerpała się tak szybko, A jak być może się orientujecie, a może się część z Was nie orientuje, ale zawodnicy kenijscy, którzy przyjeżdżają do Polski, to w większości nie są zawodnicy tego formatu, żeby mogli planować, czy oni, czy ich menedżerowie start z wielomiesięcznym wyprzedzeniem. To nie są zawodnicy formatu na przykład Wilsona Kipsanga. W związku z czym często się dzieje tak, że ich menedżer, czy ten, kto odpowiada za ich starty w Polsce, wie dosłownie na 2 tygodnie przed, kto tak naprawdę będzie tutaj w Polsce. Wiemy od organizatorów półmaratonu w Poznaniu, że zgłaszali się oni do nich z prośbą o dopuszczenie ich do startu, ale po prostu Poznań się na to nie zgodził. Więc mimo że oczywiście wiemy o tym, że Kenijczycy wpadają na różnych kontrolach dopingowych w Polsce, przecież nawet właśnie w Poznaniu miały chyba były takie przypadki właśnie chyba 2 lata temu przy okazji maratonu, to na pewno powodem tego, że nie startowali tu zawodnicy kenijscy, nie było to, że była zapowiedziana kontrola antydopingowa i sugeruję w przyszłości powściągnięcie trochę nerwów na wodzy i nie rzucanie, ferowanie takich wyroków, że od razu każdy Kenijczyk, który jest w Polsce, to jest dopingowy. W kraju miało też miejsce inne wydarzenie biegowe, nie do końca stricte biegowe, też trochę nazwijmy to zabawowe. Był to bieg Energy Take It Over Warsaw, zorganizowany przez Adidasa. Miała być to konwencja częściowo biegowa, częściowo zabawowa i baliśmy się, że może warszawiacy nie podłapią tego zabawowego klimatu, a jednak się okazało, że impreza się udała, zarówno ta część biegowa, jak i zabawowa wyszła całkiem nieźle. Dzieje dużo muzyka za mną, jak słyszycie. Nie każdy zawsze wie, gdzie ma biec.
Respect.
Jesteśmy tutaj z Kasią Gorlo i Bartkiem Olszewskim, czyli Run the World i warszawski biegacz. Jest też takiej biegaczki amatorki, która gdzieś tam była z tyłu. Teraz stajesz się coraz większym zagrożeniem dla czołówki.
Staram się gonić dziewczyny, no.
A to wy tak przypadkowo razem, czy...
No nie, przypadkowo jesteśmy już razem pół roku, także to nie jest żadna tajemnica.
Optymistyczna informacja. Stoimy tutaj z Agnieszką Szulim. Pani Agnieszko, czy pani biega?
Ja trochę biegam, dzisiaj akurat nie biegłam, bo takie było założenie imprezy, że my...
Że pani ma po prostu tutaj tylko być i pachnieć.
Tak, mam kibicować, mam zagrzewać moją drużynę do walki, ale też nie biegłam dlatego, że akurat w środę skręciłam kostkę, więc może to i lepiej, że takie było założenie, ale tak, biegam. Nie jakoś strasznie daleko.
No właśnie, nasi czytelnicy na pewno się zainteresują, jak pani biega, jakie dystanse, jak często.
Różnie, bardzo różnie, ale taki mój dystans to jest jednak piątka, czyli ten niezbyt długi, ale bardzo przyjemny i myślę, że już taki znaczący dla ciała.
W Polsce na dystansie maratonu rywalizowano w Dębnie. Na świecie natomiast rozegrano kilka innych prestiżowych biegów na tym dystansie. Prestiżowe duże biegi maratońskie odbyły się w Paryżu, Rotterdamie, Wiedniu i Mediolanie. We wszystkich tych biegach oczywiście prym wiedli zawodnicy z Afryki. Najlepszy wynik uzyskano we Francji. W Paryżu dystans 42 km najszybciej pokonał niespodziewanie Mark Korir, który uzyskał czas 2:05:49. W Rotterdamie zwyciężył Etiopczyk Abera Kuma. We Wiedniu znany z polskich tras z pierwszej edycji Orlen Warsaw Maratonu Sisay Lemma. Natomiast w Mediolanie Kenneth Mungara, mało znany zawodnik, ale dlaczego o nim wspominam? Dlatego, że ma on ponad 40 lat i wynikiem 2 godziny 8 minut 44 sekundy poprawił rekord świata weteranów.
Kilkanaście dni temu biegowy świat obiegła sensacyjna właściwie wiadomość, bo Sunday Times podał informację, że są podejrzenia, że Alberto Salazar, czyli słynny amerykański trener trenujący w tym momencie Mo Faraha, Galena Rupa, podawał im L-karnitynę w niedozwolony sposób. Nie chodzi nawet o to, że L-karnityna jest niedozwolona, bo jest dozwolona, natomiast chodzi o to, że podawana była w sposób, który jest oficjalnie zabroniony, że podawana była dożylnie w dawkach większych niż 50 ml, częściej niż co 6 godzin. Jak się okazało, oświadczenie, które WADA opublikowała, było następującej treści, że otrzymali cały pakiet komunikacji, która krążyła pomiędzy Alberto Salazarem i Amerykańską Federacją Lekkoatletyczną z grudnia 2011 roku i potwierdzają, że wówczas Amerykańska Federacja wydała wskazówki dla Alberto Salazara, w jaki sposób może dawkować L-karnitynę. Były jakieś tam zarzuty w tym tekście, że może ona była dawkowana w większych dawkach. Alberto Salazar temu zaprzecza. Nie mamy podstaw temu nie wierzyć. Natomiast według nas bardzo ciekawa jest sprawa po pierwsze tego, że L-karnityna, która wydaje się takim no, prawie że obojętnym związkiem, często w ogóle poddajemy w wątpliwość jakikolwiek sens jej stosowania, to nagle tutaj urasta do rangi jakiegoś magicznej mikstury, która może nam pomagać w osiąganiu lepszych wyników. Na temat tego, co to jest L-karnityna i w jaki sposób, czy rzeczywiście jest możliwe, żeby w jakimś stopniu mogła zawodnikom pomagać, porozmawialiśmy z znanym i cenionym specjalistą od diety sportowej Jakubem Czają. Możesz nam powiedzieć, co to w ogóle jest L-karnityna?
No, L-karnityna jest substancją, która między innymi jest w komórce odpowiedzialna za transport długołańcuchowych kwasów tłuszczowych. Czyli jest to substancja, która jest potrzebna do tego, żeby W komórce kwasy tłuszczowe mogły być wchłonięte do mitochondriów i dalej mogły być metabolizowane, tak? Ale ona też jest pewnego rodzaju buforem w komórce, więc jeżeli nie ma, jeżeli jest jakby niedobór L-karnityny w komórce, to dodatkowo jest zagrożenie, że będzie się proces spalania glukozy nie będzie przechodził całkowicie, będzie powstawał kwas mlekowy i komórka po prostu będzie mięśniowa na przykład zakwaszona. Nie?
A czy u zawodników, nie wiem, to jest może być popularną rzeczą, że jest niedobór?
Natomiast problem z L-karnityną jest taki, że ona głównie działa nawet nie w samej komórce, tylko w mitochondrium, czyli jakby w tym centrum energetycznym, tylko żeby ona działała, no to musi oczywiście się wchłonąć. Zwykle substancje wchłaniają się ze środowiska, gdzie jest mniejsze, przepraszam, większe stężenie do środowiska, gdzie jest mniejsze stężenie. Natomiast w komórce sytuacja wygląda tak, że w samym mitochondrium zwykle jest 100 razy więcej L-karnityny niż na zewnątrz. I tak naprawdę, jeżeli my sobie dodajemy taką dawkę doustną, jaką się standardowo jakoś tam stosuje w suplementach diety, to w większości przypadków się ona nie wchłania. Znaczy, do krwi się wchłonie, ale dalej do komórki już nie, no bo tam już jest tak duże stężenie, no że ciężko, że tak powiem, zwiększyć jej ilość. Natomiast wymyślono zupełnie coś innego w ostatnich latach, że okej, no L-karnityna jako substancja, która wspomaga to wykorzystanie kwasów tłuszczowych i jeszcze działa jako bufor, no, jest naprawdę pożądaną substancją, tak? Zwłaszcza tam w tych sportach, gdzie się te kwasy tłuszczowe spalają. Nad L-karnityną badania przez ostatnie 10 lat troszeczkę są w innym kierunku właśnie, żeby wspomóc tą energetykę komórki w sporcie. I pierwsze badania polegały na tym, że zaczęto sprawdzać, co jest czynnikiem, który najsilniej powoduje transport samej L-karnityny do komórki. Okazało się, że jednym z tych najsilniejszych czynników jest insulina. I kolejne badanie było takie, że okej, no to zastanówmy się, co zwiększa ilość insuliny normalnie w organizmie, co zwiększa, prosta odpowiedź, węglowodany. I rzeczywiście zaczęto robić takie badania, że stosowano duże dawki L-karnityny, tam kilka gram plus zaczęto stosować węglowodany, tak? Tą L-karnitynę podawano po posiłku węglowodanowym, tak? Mniej więcej tam taki powiedzmy sobie, z tego co miałem okazję widzieć prezentację ludzi między innymi z uniwersytetów z Wielkiej Brytanii, to były dawki około 90-100 gram samych węglowodanów, które powodowały szybki wzrost insuliny. To były węglowodany łatwo dostępne, tak? Łatwo przyswajane. I po tych dawkach podawano L-karnitynę i rzeczywiście ta ilość L-karnityny w komórce tam o kilka procent wzrastała, więc to już jest duży sukces, tak? Ja Coś takiego czasem też jak pracuję z maratończykami, ultramaratończykami, tam teraz akurat w triatlonie troszeczkę, to coś takiego stosujemy w kolarstwie, gdzie na przykład goście są na dietach wysokowęglowodanowych, tak? I dodatkowo L-karnityna idzie właśnie w celu potencjalnego zwiększenia w komórce. Natomiast też trzeba mieć świadomość, że to, na ile człowiek zareaguje na takie działanie, no to jest też zależne od tego, na ile my mamy już tą wyjściową bazę L-karnityny w komórce, tak? Jeżeli mamy ją niższą, tak? Często wegetarianie mają trochę niższą, no to oni lepiej zareagują, tak samo jak lepiej reagują na kreatynę. Ci, którzy mają wyższą, no to tutaj to powiedzmy sobie ten efekt będzie mniejszy, tak? Ja mówię, ostatnio akurat z kolarzami to testowałem i niektórzy naprawdę bardzo fajnie reagowali, tak? Ale to zawsze szło z węglowodanami, tak? Żeby zwiększyć tą obrót.
Ale jak to zaobserwowałeś, że fajnie reagowali? Chodziło ci o zawody czy na treningach?
To znaczy wydolnościowo, ale też na treningach, tak, ale też no, na wadze widziałem, tak?
Aha.
Bo ludzie na przykład odchudzają się unikając węglowodanów, <laughs> a to nie zawsze tak jest, tak? Często jest sytuacja tak, że jak unikam, to się organizm broni i generalnie nic z tego nie ma i wpada się w efekt jojo.
Czyli ci kolarze z jednej strony jedli dużo, relatywnie dużo węglowodanów, robili mocny trening.
Żeby mogli zrobić trening, tak? No ale z drugiej strony dzięki temu mogli zwiększyć też obrót, naszą pulę L-karnityny w komórce, a pamiętajmy, że po mocnym treningu jest tak zwana faza EPOC, w której często do regeneracji po treningu wykorzystywane są energie właśnie z tłuszczy, nie z węglowodanów, tylko z tłuszczy.
No tak.
I na tym też polegają często takie, powiedzmy sobie, treningi o wysokiej intensywności, podczas których nie tracisz energii z tłuszczy, ale ta energia z tłuszczy jest wykorzystywana do regeneracji po. Zresztą też
Ale z tego, co mówisz, to ja rozumiem, że sam jakby też w to wierzysz i jakby to, że L-karnityna może pomóc w jakiejś poprawie wydolności, tak? I na treningu, i na...
tak, tylko kwestia jaka dyscyplina, tak? Bo ja to...
Mówimy, no to rozumiem, że mówimy o wytrzymałości tam, gdzie te tłuszcze są głównie wykorzystywane, tak?
Tak, no bo mówię, no jak mamy bieg na 10 km czy na 5, gdzie generalnie od startu do mety lecimy tylko i wyłącznie na węglowodanach praktycznie, no może nie tylko i wyłącznie, ale przez większość dystansu, to nie ma znaczenia, czy nawet będzie 5% więcej L-karnityny w komórce, czy nie, no bo i tak z tego nie zdążymy skorzystać, tak? No po prostu tam jest zdecydowanie bardziej ważne dostarczanie energii z węglowodanów, tak? Natomiast ja tu mówię o kolarzach, gdzie mają kilka godzin triatlonistach i przede wszystkim bieganiu to ultra, bieganie ultra, tak? Gdzie tam to bieganie ultra jest na, powiedzmy sobie, poziomie między 65 a 75% VO2 max najczęściej i tam przy takim wysiłku rzeczywiście 40 do 50% energii może pochodzić z tłuszczów i to wtedy może mieć znaczenie.
No tak. Chyba że mówimy o zawodnikach z piątki i dyszki, którym zależy na takim jeszcze zmniejszeniu masy i takim zmniejszeniu w ogóle wszystkich zasobów tłuszczowych, które uważają, że nie są im potrzebne, że to może mieć dla nich znaczenie, tak?
No mówię, może podczas samych zawodów nie, ale jeżeli by im się udało zwiększyć pulę L-karnityny w mięśniu, to pamiętajmy, że taki zawodnik wyczynowy, No powiedzmy sobie, zakładam, biega około 200 km w tygodniu, tak? No to ten trening, powiedzmy sobie, umiarkowanej intensywności jest mimo wszystko bazą, tak? Na niego jest tam 80%, 70%, w zależności oczywiście od okresu, tak? Jak to trenuje, tak? Bardziej intensywnie, mniej, tak? I w tym treningu 70-80% tak naprawdę tam dużo energii pochodzi z tłuszczy, więc jeżeli by się udało zwiększyć ilość L-karnityny w mitochondrium i ona by efektywniej to wykorzystywała, no to pamiętajmy, że wtedy organizm zawsze dąży do tego, że w ogóle proces wytrenowania polega na tym, że im my jesteśmy bardziej wytrenowani, tym w większym stopniu korzystamy z tłuszczu jako źródła energii, tak? Przykład, więc jeżeli my będziemy w stanie zwiększyć efektywność wykorzystania tłuszczy na poziomie Mo Faraha, czy Galena Ruppa, czy w ogóle tych zawodników, którzy biegają poniżej 27 minut na 10 km, no to jest każdy detal.
Jak wiecie też, mam nadzieję, zbliża się też niezwykły bieg WingsForLife World Run. To jest bieg inny niż wszystkie, bo po pierwsze odbywa się w 35 lokalizacjach na świecie. Jednocześnie startują zawodnicy zarówno w Polsce, w Indiach, w Japonii, w zupełnie różnych strefach czasowych, ale jest to zawsze ten sam moment. W Polsce jest to godzina 13, w Australii 21, w Stanach Zjednoczonych 4 rano. Drugą niezwykłą cechą tego biegu jest to, że biegacze startują 30 minut przed goniącą ich metą. Ta meta potem to jest samochód, który przyspiesza co godzinę przyspiesza o 1 km na godzinę, potem 3 km na godzinę i potem aż 15 km na godzinę, także potem to już zasuwa niczym pędzący Usain Bolt. Bieg w Polsce, tak jak obliczyliśmy, będzie od czubka do ogona, rozciągnie się na najdłużej, w pewnym momencie będzie to na odległości prawie 9 km i potem ten samochód, który będzie doganiał biegacza, będzie coraz bardziej zgarniał tych, którzy są z tyłu i ten wąż pędzący przez Wielkopolskę będzie się skracał. Powiedz nam, jakie są Twoje plany, jeśli chodzi o tempo w Wings for Life?
Natomiast rzeczywiście planuję występ w Wings for Life. Jeżeli będę biegł, no na pewno będę biegł w tempie między 3,50 a 4,0 na kilometr, czyli to taki mój drugi zakres będzie.
Czyli to będzie Twój najdłuższy start w życiu, jaki do tej pory miałeś, tak?
No tak, mój najdłuższy był 42 km. Jeżeli bym rzeczywiście utrzymał to tempo 3,50, no to na pewno to będzie więcej. Nie wiem, ile tam z kalkulatorów wynika, ale myślę, że to będzie z 70 km.
Jak widzicie, Wielkopolska ma piękne tereny, bo tam byliśmy ostatnio kilka tygodni temu. Przebiegaliśmy z Grześkiem Urbańczykiem, zwycięzcą pierwszej edycji Wings for Life World Run, tą trasę. Trasa jest naprawdę fajna, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Myślę, że super impreza się szykuje i Takim najbardziej niezwykłym dla mnie elementem tego wszystkiego to jest ta jej globalność. W zeszłym roku, jak oglądałem, jak była transmisja poprowadzana zarówno w telewizji, jak i w internecie, to po prostu można powiedzieć, że no, szczęka mi opadła. W tym roku, jako że jestem odpowiedzialny za tą sportową stronę, mam nadzieję, że uda nam się zrobić, że impreza będzie jeszcze ciekawsza, a w każdym razie, że świadomość widzów, kibiców, także tych oglądających nas w telewizji, w internecie będzie jeszcze lepsza w kwestii tego, co właściwie w zakresie, w tej sferze sportowej dzieje się zarówno w Polsce, jak i na świecie.
Już za tydzień czekają nas kolejne biegowe emocje. Cały świat będzie zwrócony na Boston, gdzie w poniedziałek wystartuje maraton bostoński. W Polsce natomiast dwa duże, ciekawe maratony. Maraton Cracovia i maraton w Łodzi, gdzie odbędą się także Mistrzostwa Polski Kobiet w maratonie. Ponadto w naszym kolejnym odcinku ciekawa rozmowa z Szymonem Kulką, wciąż młodym, obiecującym zawodnikiem.
Szymon Kulka w tym momencie jest zawodnikiem, który biega naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Poniżej, w tym momencie chyba pobiegł dychę poniżej 30 minut, co jak na bieg uliczny to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Trenuje, z tego co mówi, naprawdę rzadko, bo 4-5 razy w tygodniu i jednocześnie naprawdę ma dużo zajęć w szkole policyjnej. Także no naprawdę jesteśmy bardzo ciekawi, jak potoczy się jego przyszłość i o tym będziemy chcieli z nim porozmawiać. Za dzisiejsze spotkanie dziękujemy Państwu bardzo. Żegnamy się. Piotr Łudzik.
Adam Klein.
Do zobaczenia.